Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u jego nóg, a on ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu, na pustkowiu, weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał. Dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy tą Ewangelię składającą się z dwóch części. Najpierw symbol góry, a potem obraz ludzi przynoszących chorych do Pana Jezusa oraz rozmnożenie chleba. Cóż oznacza ta góra, cóż oznaczają te choroby? Orygenes mówi, że górą jest Kościół, który został wywyższony przez Słowo Boże i przez sakramenty ponad ziemię i ponad człowieka. I teraz interpretuje te poszczególne choroby następująco. Ci, którzy są głusi, ponieważ są głusi na obietnice, które im zostały dane. Ci, którzy są ślepi, to ci, którzy nie widzą prawdziwego światła, którym jest Jezus Chrystus. Chromi, niezdolni postępować w kierunku wskazanym przez rozum i ułomni, nie potrafią skutecznie działać. Jeżeli ktoś z nas odnajduje się w którejś z tych chorób, na przykład zamiast ufać Chrystusowi wiesza sobie na ręku czerwoną nitkę, aby odpędzić uroki, to znaczy, że musi przyjść do stóp Jezusa, usiąść, aby słuchać Jego nauczania, aby nawrócić serce, aby doświadczyć uzdrowienia. Druga część Ewangelii jest drugie rozmnożenie chleba. Mamy tam opis, że Pan Jezus rozmnożył chleb z siedmiu istniejących, z kilku rybek, gdzie pozostały kosze ułomków. Święty Hilary z Poitiers interpretuje tą Ewangelię także jako symbol, bo cóż oznacza, że istnieje siedem chlebów? To siedem darów Ducha Świętego.
Co to znaczy kilka rybek? Nieograniczone, niepoliczalne, nieprzewidywalne działanie da- darów Ducha Świętego. Natomiast cztery tysiące mężczyzn, którzy zostali nakarmieni, to symbol czterech stron świata, ponieważ do Jezusa przychodzą wszyscy z całego świata. Inny z ojców Kościoła tłumaczy fragment, że zebrali pełne kosze ułomków i mówi następująco. Nie przyjmowali pokarmu tak, aby go zabrać ze sobą. Ułomki zostały zebrane jako symbol umiarkowanego zaspokojenia potrzeb. Warto się odnaleźć w tej dzisiejszej Ewangelii, czy w tych chorobach, czy w braku umiarkowania, czy w odnowieniu w sobie tego działania Ducha Świętego, który daje obfite łaski. Dobrego i błogosławionego dnia.